Cześć kochani, pokażę Wam teraz 5 ćwiczeń, które pomogą Wam pozbyć się dolegliwości bólowych pleców. Pierwsze ćwiczenie, koci grzbiet. Z wdechem zaokrąglamy plecy. Z wydechem wracamy do pozycji początkowej. Ćwiczenie numer 2. Wyciągamy jedną rękę maksymalnie w przód i przeciwną nogą staramy się sięgnąć maksymalnie do tyłu. Trzecie ćwiczenie. Schodzimy maksymalnie na pięty, następnie wyciągamy się do przodu. Pilnujemy, aby głowa nam się nie zapadała i plecy były proste. Czwarte ćwiczenie. Zaplatamy ręce za głową i staramy się oderwać łopatki od podłoża. Piąte ćwiczenie, nogi zgięte pod kątem 90 stopni i w tej pozycji unosimy biodra do góry. Możemy na górze przetrzymać parę sekund i wracamy do pozycji początkowej. Wykonajcie te ćwiczenia i dajcie znać, czy Wam pomogły.